Siema, siema, jestem rajotgplay, to jest kolejny odcinek z Od Farmy do Firmy. Jak słyszycie, sam nie jestem. Jest ze mną Arikson.
Cześć.
Jest Wawior Ksaksa.
Cześć.
Jest Driver 300.
Cześć.
I ja. Cześć.
Tak.
Dobra.
Także to było na tyle. Dziękujemy za uwagę.
Dzięki za uwagę. Cześć, elo.
<laughs>
Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście.
Tak.
Dobra, dzisiaj ludziska będziemy żniwować.
Zapraszamy na kolejny odcinek.
A otóż Tymo, to Arek ten, Klas Tucano 03443.
No. Tak.
Ja Enter, ja Home, ja o, dobra. I lecimy. Dobra, żniwa dzisiaj na ten, na połowie, bo nie na pełnej. Co będziemy robić, to już mówiłem w sumie. Tylko ten, headerek troszkę był za mały, to sobie wziąłem z jednego klasa, bo nie chcę się trochę z ten bawić całym tym headerkiem, więc pogramy sobie dzisiaj tym. Tylko czemu to jest tak... Co wy tam się tam tego...
Gówno.
Skurwa.
Ogólnie poziom rozmowy i tego intelektu na tym TS-ie wynosi minus 30. O. Dobra.
Było merca wziąć.
Było merca wziąć. Dokładnie, dobra. Także cóż, no, jeśli się zapytacie, Arek, to opowiedz o tym niewydany, nie? Żeby nie było.
No nie.
No, bo będzie komentarzy kupa, to ja mówię, że...
Znaczy, Tukano jakieś tam jest, Kupa?
O, krowa sobie.
<laughs> Ktoś powiedział kupa?
Krowa, bo... Krowa nogę połamała na drodze. Boże święty, przechodziła przez drogę i ten, girę skręciła.
O nie.
Dobra, mniejsza. Jedziemy sobie na poletko, jakie jeszcze nie wiem, na 45.
Gire. Znaczy Tukano jakieś tam jest wydane, ale nie te moje. O.
O, no tak, no, bo to jest ten.
Ja sobie zrobiłem takie dla mnie i dla przyjaciół. Sobie zrobiłem takie Tukano.
Dla mnie, dla Dumbledorfa.
Temu nikt nie dostał tukano.
Tak. Bo miałem przyjaciół.
No. Okej. Ogólnie to tak, będziemy sobie tutaj się rozkładać, będziemy się składać i robić sobie różne ciekawe rzeczy.
Łamać.
Łokieć gięty.
<laughs> Ogień.
No, także...
Rajot, uważaj. Wiesz czemu?
Czemu?
Będziesz miał wypadek.
A, no. Temat BMW się nawinął, także jak ktoś tam jest fanem, to polecam wyłączyć odbiorniki, bo będzie naprawdę rzeź.
Podsterowność gorsza.
O fuck! O fuck, kurczę.
A wiesz, że BMW też ma 4 kółka?
No.
Header połamałem.
I piąte w bagażniku, hy, hy, hy.
Header shoulders. Czemu nie mogę tego podczepić?
Mówiłem, że będziesz miał wypadek.
Czemu nie mogę tego podczepić? A, bo dobra. Cicho. Dobra, wałek. Wałek odbioru mocy.
To jak profesjonalnie.
Łom. Łom, jak to mówił Miki? Ten samy słom, bo się mówi wom.
Łom?
Łącz łoma.
<laughs> Podłącz łoma.
Won!
<laughs> Wom mi stąd.
Łom. Dobra, cześć, cicho. Odpalił on? Dobra, jedziemy.
Podłącz wałek, won!
Ten. Chyba się... Nie, sieczka jest, okej, spoko. No, także tak się prezentuje. Klasik. W sumie mówiłem, że kupię klasa, więc kupiłem klasa. I też dwie przyczepki Metaltecha mamy te DB21. Myślę, że spoko wybór. Polecam wszystkim.
Lol, wait, wait, wait. DB21?
No.
A nie DB20?
No poczekaj normalnie. No DB21.
Lul, aż sprawdzę.
Jak później nosi trum to Benz.
Ej, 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 ej.
21. No tak, no bo to jakieś tam z modification, nie?
Uwaga, ogłoszenie.
No.
Ankara w Ełku szuka pracowników do rozwożenia kebabów. Dobra, kontynuuj.
Nic nie zrozumiałem. Dobra, mniejsza. W każdym razie tak od jakiegoś czasu myślę sobie, no bo wbijam tutaj na TS-a i myślę, może z chłopakami troszkę posiedzę, pogadam. I kiedy by nie pogadać jak na odcinkach, wtedy wszyscy tacy mili dla siebie i nie wyzywają mnie chociaż wtedy. Więc no i zaczyna się właśnie i ogólnie. No ale cóż, no myślę, że spoko akurat odcinek, myślę, że nam też się spodoba, bo ja też czekam długo na żniwa, na te kolejne. W tamtym sezonie żniwnym tym jeździliśmy sobie Rostelmaszem tym chyba, Wektorem. No teraz czas na klasa.
Dopiero teraz kapnąłem, że on leje wodę, a to jest wino, nie?
Co wy tam? Ej, nie wysyłajcie, bo jest spam, albo na tych sobie wysyłajcie.
Nie podpuszczam cię, ale nie sprawdzisz.
<laughs> Ja,
No teraz nie sprawdzę, bo nagrywam jakby odcinek, no ale
No tak, właśnie o to chodzi.
bla, bla, klik, klik.
ufam, że będzie śmiesznie.
Ej, Fawior.
Spokojnie, tylko memy.
Fawior. To tak trochę pacowator, wiesz do czego to mi trochę przypomina?
No.
Trochę niżej to można to pasowało ustawić.
Gdzie to było? O to!
No nie.
No i ogólnie tak, headerek też jest do tego klasa, tylko że jest troszkę wąski, jak mówiłem, więc sobie go zmieniłem na header z innego. To jest chyba z Lexiona nawet.
<laughs>
I myślę, że wygląda lepiej. Także Arek, tutaj trochę zdupiłeś.
Co?
O nie.
Nie no, mówię, że header wymieniłem sobie, nie, bo tam trochę był za wąski. Jakbyś dał więcej konfiguracji, nie? To byłoby spoko. O, Arek się odpala. Nie, nie, żartowałem, bardzo ładny header ogólnie. 2,5 metrowy do klasa takiego. <laughs>
Sorry, mam astmę. <laughs> Nie no, żartuję. Po prostu <coughs> rześkie powietrze dotarło do mnie.
Oj. No, ten ojciec zaboru otworzył i gnój wparował do pokoju.
Nie, zesrałem się.
<laughs> O, dobra. Pośmiali się, pośmiali.
Oh.
No i ten, gdzieś zobaczę sobie do przy okazji, albo przy pracownika, gdzie ten rzepak jeszcze mam zasiany.
Przewracaj do chałupy, już jedziemy powoli. Nie? Rajot, będziemy jechać powoli.
No jak?
Starczy.
Gdzie ten rzepak jest? Ty to może teraz sobie by pasowało porobić.
No, tak. Mhm.
No nie inaczej. Dobra, nic. Mamy 3 tony wykoszone, znaczy 3000 litrów. Ej, w ogóle czemu nie mamy czegoś takiego jak... Znaczy, pojemność wiadomo w litrach, nie? Ale szkoda, że nie można się jakby przełączyć tego na tony, rozumiecie?
Nie.
No nie wiem, mogliby zrobić jakieś...
Tylko prawilne jednostki w programie.
No, mogliby zrobić jakieś tam i...
Wiesz, można taki skrypt zrobić, nie?
No właśnie, że można... O Boże święte, już, symfonia.
No, wziąłeś Arka na odcinek.
O.
Och, dobra.
To nie ja.
Matko Boska, co to się stanęło?
U każdego, nieważne. Ważne, że nie jego.
Cóż za upokorzenie, opluty w twarz, nie.
Morda.
<laughs> I to dobrowolnie.
I to dobrowolnie. To jakby wygrać milion w lotka i powiesić się zaraz potem.
Driver mówił przed odcinkiem, że mu to lotto, więc...
<laughs> Ze szczęścia.
<laughs> Ze szczęścia. No także. No.
Nie ma tak chwalić się zdjęciem z połowy mapy. W sensie, że nie widać nic już z drogi po prostu.
Ja ostatnio widziałem na Facebooku coś takiego, że gość tam, no i jak to wam się podoba, a tu jest jedno pole, dwa drzewa i 60 w tle, nie?
Tak. Tak.
<laughs> Jak ta mapa. Ewentualnie mogę komuś dać na testy, nie? Coś takiego.
<laughs> Mistrzostwo, nie?
Euforia moja była podobna do twojej reakcji.
Tak.
Też fajnie, no ogólnie
Kekłem, powiem ci, kekłem, młodzieżowo.
podoba mi się poziom tego humoru na Facebooku, nie?
W Facebooku.
No, casebook.
<laughs> Veritas czego para transforma
O. Nie no, wysłać jakieś memy.
Jak
Florida.
Wysłać jakieś śmieszne memy, ja nie mogę na to patrzeć.
później Riot będziesz...
To jest niesprawiedliwe i nie róbcie tak więcej.
Jak ty później będziesz przeglądał czat na tym spiku, to będziesz lał ci z góry zakładał, nie?
Ciekawe jak dymi. <laughs> Ja.
O, ludziska, ogólnie tak się tutaj rura wystawia. Nie wiem. Arek mówi, że to tak ma być, że to tak jest w realu. No ja nie wiem czemu, ale no niby spoko, możemy wyżej sypać, nie? Chociaż to u mnie w realu to bym pewnie już to rurę na stodołę nasypał, na dach, na ternit, na azbest. I ten. A w ogóle Arek, pamiętacie, nie wiem, Wawior i Arek, pewnie pamiętacie azbest, nie?
W samochodzie powinno być.
Kogo?
Azbest.
No, co z nim nie tak?
Co?
To jeszcze z TS-a tamtego, nie?
A to jakiś toksyczny był on.
Azbest? No tak.
No.
<laughs>
<laughs>
To było, że przykrywasz się azbestem i tak dalej, nie?
Jestem, który jestem.
Że tam kogoś w domu biją w ogóle. Ale jeszcze nie będę przytaczał po nazwiskach, no ale wiecie o co chodzi.
No tak.
No tak.
Wiadomo.
Dobra. Jeszcze bym sobie pojechał na pole numer 15, bo to też jest fajnie. I na 14. A i kiszonkę będziemy niedługo robić, także też was chcę na to przygotować mentalnie, także...
User joined your channel.
Kogo licho niesie?
Bota.
Bota?
No.
O ty kurwa pojebie!
Cześć, bot.
Ty kurwa, o to, pójdź ty chuju, pipuj te!
No nie, no za typ.
No widzisz, bot, cześć.
Dobra, wyciszyłem.
Widzisz?
User disconnected from your channel.
I poszedł.
Ale Arek, ty jesteś kurde tego.
O nie.
Nie no, mieliście rację.
To nie mój.
Nie mój.
Dobra, to ten. To czemu zawsze moje odcinki nie są takie, jakie powinny być?
Driver, podnieś.
Znaczy albo są nudne, to jest raz, albo są z Arkiem.
Są takie, jakie powinny być.
Patrz, chcesz wiedzieć, kogo to był bot? Driver, jedziemy na wycieczkę, podnieś rękę!
<laughs> O kurde.
Pajacu, ja nawet bota nie umiem zrobić.
Było merca wziąć.
Dokładnie, bo merca wziąć.
Ostatnio właśnie tak siedzimy w klasie, <clears throat> ktoś odwalił jakiś przypał, no i nauczycielka wstaje, zaczyna krzyczeć, kto to, kto to, a kumpel siedział w telefonie i ja go tak szturcham właśnie, ej słuchaj Kamil, jedziemy na wycieczkę, podnoś rękę, i on tak podnosi tą rękę.
<laughs> O kurde. Ufam, że beka była nie z tej ziemi.
No tak.
Bo było mu powiedzieć, ty powiedz do Sorki, że ty chcesz piątkę, bo się Sorka pyta, kto chce piątkę. I bo on by wtedy powiedział, ja. I
Mówię, kto jedzie na wycieczkę, podnieś, podnieś rękę. <laughs>
I co, poniósł rękę, tak?
No podniósł debil, no podniósł, wszystko niego poszło i potem tłumaczył.
Co za debil, no ja nie wierzę. Naprawdę to zrobił?
<laughs> No bo on tak siedzi w telefonie, gra w grę, pokroił jakieś gówno.
W telefonie? Jakieś gówno?
Kurwa się zmieścił?
Taki nerd.
Ta, bandyta jakiś.
Panie kochany, za ile i czemu tak drogo?
O, krowa idzie, znowu nogę połamie. Patrzcie, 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 patrzcie. O, a ta akurat nie połamała. O, znowu idzie, zaraz połamie nogę, patrzcie. A nie, walnęła cię w łeb i się ten pokłóciły, dobra. Nie, zobaczycie, łamiąca krowa łamiąca nogi. Kurde. Czemu ja New Hollanda kupiłem? Co mnie podkusiło? To tak z tym. Było merca wziąć. No, są. Ogólnie przyczepy po 21 ton. To jest taki dość optymistyczny wynik, jak dla mojego gospodarstwa.
Tak, tak, ty się znasz, no, znasz się, no.
Bo i tak nie wiem, czy tyle w ogóle na kosze. <laughs> Ale oby. No i ten. Chociaż szybki jest. To tyle na plusie. Chociaż no, zobaczymy. Zaraz idziemy tam u mnie na pszeniczę, będziemy szypać. O Boże, Arek!
No.
Czemu to tak zawieje jak rogal jakiś?
Nie wiem.
Animacja tego sypania trochę taka.
No to poprawić muszę.
Jak kosa wygląda.
<laughs>
<laughs> Daj mnie kosę. Spalinowa. Nie no, sorry. No chyba, że... Ogólnie wiatr wieje, o tak powiem.
O, no.
Także nieźle wiaterem dmucha.
Piotr.
Piotr Parker.
Andrzej, Andrzej, chodź.
Bo nie, będzie zaraz prawo autorskie. Nie wolno tak robić. Dobra, nasypałem już tam.
A jak?
O Boże.
Nie no, bo włączyłem 100 Hit Radio i wiecie, to jest tak, że jak odpalisz to radio, to zaraz prawo autorskie.
No.
Jak z Eurotruckiem było.
Lol.
Dwa filmy nagrałem z radiem, tym takim domyślnym, nie? Z tym symulatorowym radiem od Eurotrucka.
A YouTube takie, a ty nie będziesz zarabiał na swojej muzyce, a ty kurde.
I znaleźli mi na jednym filmie około 6 piosenek, na drugim 4 chyba. I powiedzieli, że jak jeszcze jeden taki film wrzucę, <laughs> to blokuję kanał na 3 miesiące. I Eurotrucka nie ma do dziś. <laughs> Serio, true story. A dwa najlepsze odcinki, jeżeli... No naprawdę, super. Bo pierwszy raz na Multiku jechałem teraz i poznałem fajnego typa, takiego, wiesz, że całą trasę prawie z nim przejechałem. A w drugim odcinku była VS-ka taka, nie? Spoko. I też
Znaczy, wiesz, Wawior, że to jest fake?
lipa.
To jest fake, bo to było tak. Tak naprawdę.
Dobra, to trochę zostało, ale to nic tam. Już w sumie walić to i tak to się wszystko przełożę, bo te kilka kilo to mi tam nie zbawi tak w sumie. A to jeszcze widzę ścieżki technologiczne, ale dobra, nie będziemy potem jeździć, tylko sobie pojedziemy po ściernisku. Będzie potem się ten, gorzej orało najwyżej. No i też ten. Dużo rzeczy nie będę składał, po prostu pojadę sobie na drugie pole i tyle, nie? Okej. Podjedźmy sobie jeszcze tutaj. Od razu praktycznie tam sobie pojedziemy na gospo, wysypiemy wszystko. Dobra, super. Sorry ziomeczku. Sorry, nie wjeżdżaj mi tak, ja tylko tutaj przelotem. No i ogólnie ludziska, dajcie znać, czy chcecie w komentarzach, czy chcecie mieć kolejną wersję mapy, bo jakby zaraz w sumie wschodnia wychodzi za niedługo. I pasowałoby też nie stać w miejscu, tylko się rozwijać. Więc myślałem nad lubelską, żeby trochę pokombinować. I troszkę ją zrobić jak trzeba. Wiem, że to trochę zajmie, ale nowa lubelska będzie ok.
Tak.
Tak.
Tak jak reszta.
Kręcisz. Kłamiesz nas.
No pewnie, że tak.
No właśnie. Wiedziałem.
No pewnie, że tak. Dobra, niech się sypie. A my tym klasem Stukano lecimy. Dobra, teraz tak, tylko żeby nic nie wyjechało, będzie super. W ogóle wygłuszenie kabiny ma zarąbiste.
No.
Nic nie słychać. <laughs> W ogóle są dźwięki w środku jakieś takie trochę.
Ej.
No.
Wawior.
No.
Awatar.
Już.
Ja pierdolę.
Ale ogólnie Claas bardzo fajny. Jeden z takich fajniejszych. Także mi się ogólnie podoba.
Nawet się nie przejmuj, tam rób swoje, co robisz, nie
Tak.
Nie, już
w ogóle tam.
Tak.
zignorowałem, nie?
<laughs>
Dobra, no CPN pojedziemy sobie, skoczę.
Zobaczysz po nagraniu.
Ominiemy przy okazji.
A to jest kurwa idealny mem, nie?
Ej, w ogóle to mi się wydaje, że tutaj bliska jest lepsza zrobiona niż na wschodniej. Troszkę większa i więcej można tej rzeczy ogarnąć jakby. No ale mniejsza.
Kafar.
XD.
Co? Kafar? Kafar to jest sedan.
Tak. Ogólnie Sedan powinien sobie zmienić nick na kafar.
Dobra.
K.
O.
Semen.
Semen. <laughs> Teraz będzie z jego beka, nie? Że semen.
Semen.
Dobra. O, i teraz ładnie nam się kosi, bardzo, bardzo ładnie, bardzo.
Ah.
Ach, kurde, ładnie. Jęcz, Arek tam wszystko w porządku.
Jęcz. Nie.
Mień. Ale to te ścieżki technologiczne są naprawdę na wysokim poziomie. Chyba najlepsze, jakie udało mi się zrobić. Super sprawa, naprawdę super sport. Ogólnie polecam wszystkim młodym, starym.
Super partia!
Lol, biurko prawie podpaliłem.
Biurko podpaliłeś?
Prawie.
Najpierw rano mówisz, że prawie połamałeś, teraz prawie podpaliłem biedne biurko.
Ty, bo takie od znaczy tych batoników duplo, nie?
Jego nie wolno puszczać do życia.
Ej,
To
Do męki.
ej, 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 rajot, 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 rajot.
co te pazłotka.
Opowiadaj.
Ja pierdolę. Nie słuchaj go. No i są te pazłotka, co nie?
No znowu się zesrał?
Tak, są pazłotka. I tak podpaliłem tą drugą stronę, tą srebrną.
No.
I się ta biała zaczęła palić.
Jak to?
Znowu się
No tak, o nie wiem. Ale się podpaliło.
Co to wykiśniesz tam z tyłu tam? To jest taki, wiecie...
To będzie największy pat odcinek, nie?
Arek to jest taka w kościele ten typ, zawsze, wiecie, jest jakaś msza i jest taka dzisiaj, nagle ktoś z tyłu <coughs> musi
No.
<laughs>
umierać.
Bez.
Ja to było dobre. Driver biedny coś mówi o biurku, a tutaj co? Znowu się zesrał?
No bo tak to wyszło.
Ojej.
Dobra, w każdym razie to podpaliłeś biurko prawie, tak? Pozłotkiem.
Tak. Tak.
Brawo, gratuluję.
Dziękuję.
Ty. Aplod.
Moje szczere kondolencje.
Dziękuję.
Kondolencje?
Kogo?
Kogo?
<laughs> O dobra, driver wysyła mema odnośnie ciebie. Pstryk.
O, 60 na teksturę.
Poleciał.
O, nieźle, nie? Czuję się zniszczony, co za upokorzenie.
<laughs> Wielki pan, kurwa jego.
O, ogólnie wiem, że teraz tak nie będę jeździć, bo jakby rurę z drugiej strony, ale sobie tak pojadę, bo jakby mogę i będzie fajnie. A, i prasujemy też, będzie fajnie prasowanie wyglądało, bo myślę, że naprawdę będzie spoko. Także ogólnie dzisiaj wszystko muszę wykosić.
Gdzie to wawior wysyłasz?
Wawior. Wawior awatar.
Wszystko.
Weź.
Żeby już być po żniwach.
Wawior awatar.
Co wy tam kiśniecie, ludzie?
Jaki pan?
Ja nie wiem.
Jebany Lubela, kurwa.
Z nimi trzeba współpracować, więc wyobraźcie sobie, że to są to ludzie, z którymi trzeba żyć. Chodź na TS-a mówili. Będzie fajnie mówili.
A czemu mnie się czepiasz? Ja jestem grzeczny.
Nie no, no tak. No Driver jak najbardziej spoko, nie?
Arek odpierdala.
Co?
Arek to w ogóle... No tak dobrze ma. W domu wszyscy zdrowi tam, nie? W porządku. Musi ta. Wow, no teraz patrzę, jak to super wygląda, nie?
Semen.
Normalnie, naprawdę. Super. Pole idealne bym powiedział, naprawdę.
Wawior.
Ogólnie jakoś tak nie lubię kosić, bo słabo trochę widać z tego. Więc wolę sobie z drona raczej latać tutaj, nie?
Kurde, burżuj.
No. Ostatnio w ogóle, <laughs> nie wiem czemu, ale bawi mnie to, że ktoś to nagrał jakąś tam, wiecie, prace polowe w farmingu, nie? I tak z trzeciej osoby bardziej.
Mhm.
Jak kiedyś robiono to na przykład, wiecie, normalnie kamerą, to gość pobrał moda DJI Phantom 4, nie? I <laughs> nagrywał do tym.
No.
Zamiast, wiesz, tak. Znaczy niby spoko, realnie trochę to, nie? Ale bez sensu. No ale jak się, niech się chce, niech się rozwija tam.
Tak. Trzeba dać poczuć.
Rób co chce, tam by dzieci nie adoptowali, nie?
Yeah.
Dobra. Teraz jeszcze podejdziemy tutaj z tej strony.
Semen.
Okej, i ciach bajera. No i my lecimy.
I cyk, wujek.
O, i to jest jakiś taki dziwny błąd się ludzie robi, nie wiem czemu. To chyba coś źle, nie, to muci, gubi mi trochę.
Coś na nic jest. Coś jest na nic też.
Na nic, no na nic, jak nic.
Jak...
Ja wam mówię.
A nic jak nic. To jest hymn.
No, to ma sens, to ma sens.
No, jestem ciekaw też, jakby lubelska wyglądała w innych teksturach, nie? Bo teraz jest taka, wiecie, teksturowa, taka śmieszna, nie? Ale jakbym tak zrobił tak na to, co mamy na wschodniej, bo tam troszkę są te teksturki takie bardziej na wypasie.
Ach.
I ciekaw jestem, jakby to się prezentowało.
A wiesz co? Powiem ci, z chęcią bym to zweryfikował w grze.
No. Ale chodzi mi o lubelską, nie? Nową wersję, a nie wschodnią.
A ja wschodnią.
A, no to wiem.
Jak wyglądają te fikuśne teksturki i w ogóle. To żaby mi się...
Ogólnie ludzie to jest tak, że jak się wydaje mapy, to ma się masę kolegów, nie?
<laughs>
Uuuu.
Ale nawet nie wierzycie, ile osób do mnie pisze. Po prostu tyle starych kolegów się odzywa. Aż się tak szkoda robi, tak na serduszku się dziwnie robi.
Super.
No.
Ej! W tej chwili
Nie no, nie mówię o was, nie? Bo wy to wiadomo, że to na mapę czekacie sępy.
poczułem się urażony.
Ale inni to nie spodziewałem się.
Kutas.
Nie no, nic za was nie mam, nie?
Mam lepsze mody.
No dobra, spoko, nie?
W teksturach. No, no. Coś jeszcze?
Ja się ogólnie z tego bekę dziś zawsze, nie? Także jak ktoś to wiadomo, no. Osoby tam, te, które ze mną jakiś kontakt zawsze miały, to mapę na pewno dostaną wcześniej, nie? No i osoby...
Ja chcę tylko kontaktu.
Oczywiście, no właśnie. I osoby też, które tam mapę obiecałem, co nie?
Są tylko mapy.
To tam też dostaną, oczywiście z tych konkursów, nie? Także
A
A co to za konkurs?
spokojnie.
później mapa na nowinkach pierwszego dnia wydania.
Ja nic nie wiem.
No i kurde, szermoc, nie?
<laughs>
Albo uploaded.
Także tego, no. O kurde. Sarna jakaś wyleciała na drogę.
To ty gadasz, jak to jeleń był.
No nie, no najgorzej, co to jest?
Ja wiem dlaczego. Ty buzi widzę.
Pierdnąłem?
Nie, wiem dlaczego mi nie działa to.
Znowu?
O, panie! Aż mi się obiad przypomniał.
I myk, myk, myk. Może jakoś tak?
Słucham?
Proszę?
Proszę?
Jak? Jak?
Ej, Drive, powiedz, jak to było w 94.
Kurwa.
Może jakoś tak?
Weź powiedz tym głosem coś tam.
Nie umiem, już dawno nie robiłem.
Albo tak?
Wczoraj.
Nie.
Tak?
Pierdol się.
Ej.
No, może być. No, nie najgorzej.
A co tam, Rajocik?
Nagrywam teraz, czekaj chwilę.
A.
Dobra, później przyjdę, okej?
Lol.
Dobra. Dobra.
No dobra, no, dobra.
Elo.
Zaraz przyjdę, nie?
Siema.
Pozdrów tam, elo. Czeczka.
Kurde, screena zrobiłem przypadkowo. Sorry, ludzie.
Co to będzie?
Bidy narobił.
Tarabanu.
Dobra, lecimy dalej. Nie wiem, tato wbił, bo to są ten... Leci jakiś tam serial przewojowy na faktach autentycznych. Na faktach autentycznych. Nie no, grycie faceci do wzięcia, nie?
Science fiction na faktach.
Mhm.
No to właśnie ten serial leci.
O jest.
No to jest mistrzostwo, absolutne mistrzostwo.
Nie.
Co te babki stoją tak jak na familiadzie i typek coś tam robi, tak?
Tak, tak, tak.
Idę to oglądać.
<laughs>
Won!
Nie no, mistrzostwo, serio, fajne to jest
To jest dobre, śmieszne to jest.
Ja nie oglądam telewizji już od...
młodzieżowe, no można się pośmiać trochę.
Nie czuję potrzeby.
Ja też, ja nie siedzę w salonie, ja tylko odpalam sobie pilot WP
Każdy youtuber tak mówi.
Nie, naprawdę, nie...
na kompie i chuj. Znaczy kur...
Nie.
Ja też nie oglądam, bo
Jak idę przed telewizor, to sobie odpalam film jakiś, nie? Tylko nie mają czasu na siedzenie przed telewizorem.
no.
Nie mają czasu.
YouTuberzy muszą zarabiać pieniądze zamiast oglądać telewizję.
Nie, telewizja to jest gówno.
Sprzedam mody.
No wiadomo, no.
Działa! Nareszcie obornik mi działa.
Obornik?
A, rób screena.
A wiecie, Arek, wiesz czemu to nie działało?
Astma znowu.
Co?
Arek, wiesz czemu to nie działało?
<laughs> Co? Nie.
Nie dodałem, znaczy no, cyferki jednej nie zmieniłem.
Web.
No nie zauważyłem tego.
Łeb jak sklep, tylko kółek brak.
No.
Ale no chyba.
Odwalił manianę.
Ale głupio odjebałem.
Czekajcie, patrzcie awatar.
Semen!
No, ogólnie to ten. Albo w sumie nieważne.
Never mind.
No.
Patrzcie awatar.
Tego, tam co mówiłem?
No, zapomniałem. Mniejsza, w każdym razie następny odcinek to chyba będzie raczej z prasowania. Zbliżamy się oczywiście do zimy, zimą zakończamy cały sezon i startujemy z od farmy do firmy na czymś nowym. Nowa mapa, nowe możliwości, więcej fanu, no,
Nowa ja.
Nowy rok, nowa ja.
nowy wawior, ksaksa,
Tak, ks, ks.
No dokładnie. To kto to wysłał?
Nie ksaksa, tylko ks, ks, ks.
Niedobre.
ks, no, wawior ks, i tak dalej. No jestem ciekaw, jak to wszystko się tam odbędzie, nie? Na tym nowym sezonie, bo planuję coś ciekawego. Coś, czego, znaczy to już było, ale to zrobię trochę w odświeżonym stylu, nie? Jeżeli ktoś oglądał poprzedni sezon, to będą wie, o co chodzi. No w każdym razie
Przepraszam, to był snap Wawiora.
A to ode mnie był?
będzie wszystko super szło.
Tak.
No nie dadzą powiedzieć, nie?
Ja już skończyłem się wypowiadać.
Słuchaj, są rzeczy ważne i ważniejsze, tak?
No tak.
No, także zaraz skończymy sobie odcinek, tylko tutaj dokończę sobie.
Oj, Rajot, Rajot, nie wiesz, jakie bagno się pchasz.
Kogo?
Gierbak.
Nie wiesz, w jakie bagno się pchasz.
Już się wypchałem za późno.
No. Czekaj, idę po hol.
Idź tam, powiedz, że to ode mnie. Upust ci dadzą, nie?
Spust.
Dobra.
Spust do ust.
No, widzisz, semen ci dadzą do ust.
Cement.
<laughs> O Boże. A w ogóle on o tym, znaczy no on o tym wie, ale... Dobra, kiedy on będzie w ogóle?
Cement? Nie wiem, może wieczorem.
<laughs> W ogóle chciałem z tego miejsca w imieniu całej ekipy pozdrowić tam Sedena,
Sven.
żeby mu się układało i nie krzyczał na nas.
Wawior. Wawior, kur, kur, kur.
A przy...
Wyślę ci kurwa snapa. Dwóch
No, okej.
Ej, T2 na TVN leci.
idiotów w mojej szkole biegnąc przez korytarz klapkami.
Dobra. Ludziska, właśnie skończyłem żniwa. W sensie tyle, dwa pola. A oczywiście sobie resztę dokończę, nie? Po
Wstyd na całej szkole.
Seden zapowiada kilometr dalej.
<laughs> Ten moment, kiedy w mojej szkole zaczął klapki, ale dwóch debilów klasy zaczął tłuczniak.
O fuck, nie, co się stało?
<laughs> Snapa. Gdzie jest Wawior? Cześć Maciąg, tobie też wyślę.
Albo może tak w ogóle zrobię sobie jeszcze zdjęcie albo coś.
Jest frez tutaj i tutaj jest typa.
Nie, no znowu to samo, dobra, kij z tym. Okej.
Halo, Wawior. Ej.
Uwaga ludziska, będę się żegnał. Arek tam i spółka.
Cześć, cześć, cześć.
Jak w familiadzie.
Słuchaj ta, gdzie to stanąć? O, za zgórku stanę.
Wawior. Wawior.
Dobra.
Zobacz. <laughs> Wysyłam ci snap.
Teraz cisza. Wielkie dzięki za uwagę, jestem rajotgplay, ze mną był Arek, Driver 300 i Wawior Ksaksa,
Cześć. Cześć, żegnam. Serdeczny cement.
Tak, cześć.
ks. I dobra. A jestem rajotgplay, także dzięki za uwagę, do kolejnych odcinków z Od Farmy do Firmy, trzymajcie się. No i cześć.
Cześć.
Cześć.